Mężczyźni mówią, że przez te lewackie zdziry jest wojna płci, nie powinny rządzić, nie powinno ich być widać i w ogóle baby są do niczego, są głupie, nielogiczne i wszystko na nie. Mówią też, że przez te lewackie zdziry jest wojna płci, bo zaburzają dobry, istniejący do tej pory porządek. Trendy są określone. Panowie chcieliby utrzymać stan rzeczy, powiedzmy, z lat 80., czyli kobieta dostaje plaskacza i podwyższa dynamikę zmywania naczyń, jak również rozkłada nogi zawsze wtedy, kiedy panu się zachce. A tu kurwa sytuacja się zmienia. Baby już wiedzą, że ich emocje też są ważne, szacunek do nich i docenianie tego, co robią. Wiele z nich siłą rzeczy stało się niezależnych. A panom nagle zmiękły fiutki, stracili energię i zostało im porno. I tu serio nie ma o co walczyć. I wcale nie jestem lewacką zdzirą. Tylko zwyczajnie jedną z tych bab, które się przebudziły. Na pocieszenie dodam, że nie dotyczy to wszystkich facetów. Są jeszcze tacy, którzy stanowią ogromną wartość dla kobiet.